sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Lecimy bezpiecznie pod niebieską sukienką mamę. Ja jestem w tej chwili w Mediksie, gdzie odebrałem e, moją kartę całą z terapii, która tak naprawdę z rzeczywistością nie ma nic wspólnego, bo ja zupełnie inne rzeczy opowiadałem. E, powiem wam tak, na ostatniej karcie, bo tu jest cała karta, o, e, a na ostatniej mam wypisane takie rzeczy, które was, wam teraz przeczytam. Pacjent przychodzi na sesje punktualne. Kontakt logiczny, komunikatywny, podaje wizytę u psychiatry. O wizycie u psychiatry rozmawialiśmy już z damą Trefl długo, długo wcześniej. Ja pozwolę sobie później na Facebooku, na grupie Anna Anonimowości Narkomania udostępnić tę rozmowę. Z uwagi na niestosowanie się do zasad wzajemnej współpracy oraz dewaluowanie terapii, kontynuowanie jej jest niemożliwe. Tego nie uważam, bo dama Trefl tak naprawdę zrezygnowała z terapii ze mną z przyczyn osobistych. E, Pacjent został poinformowany o zakończeniu procesu terapeutycznego ze wskazaniem innych form leczenia oraz konieczności dalszego leczenia uzależnienia w ośrodku stacjonarnym. E, nie, nie zostało mi to wskazane. Gdybym e, wtedy jednak nie, nie miał tyle godności i nagrał tą rozmowę, zobaczylibyście, jak kurczę terapeuci opisują bzdury, żeby tylko po prostu nie wziąć odpowiedzialności za swoje słowa i czyny. E, a odnośnie tego, że tak, dwie terapie mam już za sobą, z których mnie wyrzucono. Właśnie przez terapeutów i z przyczyn osobistych. Dlatego też stoję tutaj właśnie przy tym znaku na niebieskim polu. Chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że w Mediksie jednak miejsce się znalazło, jeżeli chodzi o leczenie uzależnień. I tutaj mam wizytę siedemnastego, mm, o osiemnastej, siedemnastego listopada. Tak więc na pewno przyjdę e, i zdam wam e, gruntowną relację z tej mojej wizyty. Tym bardziej, że mm, trzeci raz podejmując terapię, myślę, że ten zawodnik będzie już gotowy zająć się zwykłym, prostym chłopakiem z ulicy, który potrzebuje pomocy. W każdym razie przygotuję się na to spotkanie i zadam mu na początek konkretne pytania. Na tą chwilę odbój. Pozdrawiam wszystkich, dobrego wieczorka. Ave Maria.